Gamingowe, laptopy do pracy i nauki, gamingowe komputery, monitory gamingowe, urządzenia wielofunkcyjne w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Mamy mało czasu, bierzmy się do roboty.
A twoje kolano, jesteś pewien?
Kolano? Od kiedy używam Difortanu, zapomniałem, czym jest uporczywy ból. Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza bóle mięśni i stawów.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
Biegnij na wyprzedaż do sklepów i na IKEA.pl. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Chroń swoją rodzinę przed uporczywymi komarami z Raid Family. Szybka i skuteczna ochrona pomoże zapewnić Twoim najbliższym spokojny sen przez całą noc. Raid. Wszyscy potrzebujemy ochrony. SC Johnson.
Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Teraz polski bób, Kastod takie dobre opakowanie 500 gramów tylko 8,49, a winogrona jasne jedynie 9,99 za kilogram. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland. Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne, rabialne. Z nowością od Providenta. Weź pożyczkę bez prowizji u doradcy lub online do 30 tysięcy złotych. RRSO 29,01%. Provident. Jest dobrze.
Ser, chusteczki, owoce, warzywa, przekąski, baterie, pieluszki. A, i za pół godziny będzie mamusia.
Na luziku.
Zakupy robię.
Od czwartku z kuponem Lidl Plus. Pomidory kiściowe luzem teraz 50% taniej. Tylko 3,99 za kilogram. Wszystkie lody w wielopakach. Drugi tańszy produkt 70% taniej. A tylko w piątek krem do smarowania Nutella. Jedno opakowanie plus jedno gratis.
Zakupy robię.
Muszę zmienić telefon.
Na wakacje? Musisz zmienić telefon. Temperatura rośnie, a ceny spadają. Teraz w Plusie smartfony Realme nawet 1000 zł taniej. Plus.
Nie szuka światła reflektorów, ale jest w centrum uwagi. Cupra Formentor. Najczęściej wyszukiwane nowe auto w Polsce. Zaskoczony? Bo my nie.
Jakie są naprawdę możliwości naszego Mózgu.
Sprawdźmy. Dzieje się coś niezwykłego.
A jak można go oszukać?
To, co widzimy, to nie jest prawdziwy świat. Dowiemy się, co się stało?
Bliskie spotkania z ludzkim umysłem.
Jak to się dzieje? Nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy.
W każdym odcinku nowe wyzwanie. Pułapki umysłu. Od poniedziałku do piątku w Zoom TV.
I create moments that I share with others with the sparkling lightness of summer. At night, I reach for the depth of taste, which stays with me for a long time. Kinda to mój wybór.
Lidlowy przegląd cenowy.
Lidl potwierdza wcześniejsze przypuszczenia. Znów był tańszy.
Łatwo to zauważyć, gdy przyjrzymy się cenom,
które wyraźnie obrazują przewagę nad Biedronką. Za koszyk 15 przykładowych produktów na piknik dostępnych w Lidlu i Biedronce.
Kąski baterie pieluszki. I za pół godziny będzie mamusia.
Na luziku.
Od czwartku z kuponem Lidl Plus pomidory kiściowe luzem teraz 50% taniej. Tylko 3,99 za kilogram. Wszystkie lody w wielopakach. Drugi tańszy produkt 70% taniej. A tylko w piątek krem do smarowania Nutella. Jedno opakowanie plus jedno gratis.
Czy korzysta Pani z usług Bociana?
No pewnie, czemu nie?
Dlaczego w Bocianie? Bo to polska firma.
Od 25 lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń 600 100 100. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S.A., który jest pośrednikiem kredytowym.
To tylko jedno spojrzenie, ale w nim kryją się wszystkie emocje. To tylko chwila przerwy, ale to dzięki niej mogę iść dalej. Małe momenty budują wielkie chwile. Oshee, hydrate for great moments.
O napoje z Żabki to jest rak. Hej, Deszko, oczy to co nowe. Szybko leć do Żabki po napoje wyjątkowe, ej!
Tylko w Żabce!
Pragnienie na wyróżnienie tylko w Żabce. Napój Oshee Hydro Boost za 3,99 przy zakupie dwóch sztuk. Żabka, uwolnij swój czas.
Kiedy czas działa na twoją korzyść, z nowym Axe przyciągaj zapachem na dłużej.
Chcę urlop na regenerację.
Regeneracja? Ale dziś detoksykujesz i metabolizujesz.
Wątroba się odzywa? Daj jej Hepatil, który zawiera nie tylko ważny składnik fosfolipidów, ale też dwa aminokwasy obecne w wątrobie. Hepatil wspiera wątrobę, dlatego stosuj go przy każdej okazji. Hepatil, gdy wątroba się odzywa.
A z Hepatil Slim zadbaj o smukłą linię.
Każdy twój ruch ma znaczenie. Zawsze wybierasz to, co najlepsze dla ciebie.
I to, co pewne. Dlatego na stawy sięgasz po Artresan Effect. Artresan Effect to nie tylko kolagen. Zawiera też Apreflex, dzięki czemu zwiększa elastyczność stawów i daje pierwsze efekty już po 7 dniach. Sięgaj po więcej niż tylko kolagen. Artresan Effect. Twój ruch.
Czas na trening szybkich i bezpiecznych płatności w internecie. Pobierz aplikację Visa Mobile.
Pobrane.
Aktywuj kartę PKO Banku Polskiego Visa Mobile.
Już mogę płacić?
Tak, numerem telefonu. Płać Visa Mobile na Allegro, by otrzymać 40 smart monet.
Ej, łatwe!
Sponsorem programu jest Pepco, producent letniej kolekcji mody damskiej. Sponsorem programu jest operator sieci Plus, partner ratowników wodnych. Razem od ponad 20 lat.
Insulan. Na utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi.